W tym niewielkim miasteczku mieszka kotek Krakers, jego starszy brat Budyń i ich siostrzyczka Pianka. Mieszka tu też mnóstwo innych kotków. Oto Krakers, Pianka i Budyń. Kot-O-Ciaki.
Słodkie kotki!
A ja najbardziej.
Miau, wow!
Szaleństwa kotków. Pewnego dnia Budyń i Pianka czekali na Krakersa w pokoju.
Gdzie jest Krakers? Nudzę się.
Cierpliwości! Mówił, że wymyślił nam coś naprawdę śmiesznego.
Dokładnie.
A? A.
Patrzcie, teraz możemy się tu bawić naszymi wodnymi zabawkami.
Świetnie! Moje łodzie podwodne będą mieć wiele misji.
A moje delfiny popływają.
Ale super!
Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Żadna z zabawek nie pływa tu swobodnie. Ta miska jest po prostu za mała.
Ale to największa, jaką znalazłem w domu.
A może pobawimy się zabawkami w naszej wannie?
Mój delfin uwielbia się pluskać w wodzie.
Moja łódka jest najszybsza z najszybszych. O?
A moja łódź podwodna jest największa i może pływać pod wodą.
O, woda wylewa się na podłogę.
Spokojnie, ściany i podłoga są wodoodporne.
Ale woda może przeciekać przez szparę pod drzwiami.
To zakryjemy ją ręcznikiem.
Teraz mamy więcej miejsca na zabawę niż kiedykolwiek. W końcu w łazience ma być woda, więc niech leci, a my się bawmy.
Płyniemy!
Ahoj, przygodo!
Jestem szybszy! <laughs>
O! Nasz sufit przecieka. O? Dziwne, przecież nie pada.
Co? Wygląda na to, że gdzieś przecieka. Lepiej to sprawdzę. Kochanie, woda kapie z sufitu.
O? W kuchni też kapie.
Może pękła rura w łazience.
O?
Wchodzimy na pokład, piraci!
Nigdy!
O, słychać, że w środku są kotki.
O, koteczki, zalaliście cały dom.
Woda kapie z całego sufitu.
Przepraszamy. Myśleliśmy, że woda nie przecieknie z łazienki.
O nie, wszystko zalaliśmy.
Słuchajcie, mam świetny pomysł. Już nigdy nie damy się tak ponieść zabawie, a teraz pomożemy posprzątać.
Kotki z rodzicami próbowali posprzątać wodę ręcznikami, ale było jej za dużo.
Sprzątanie tej wody jest męczące.
Łatwiej jest wytrzeć kurze, bo można użyć odkurzacza.
No właśnie, mogłem zapomnieć. Mam pompę wodną, która pomoże to posprzątać.
A?
Pompa wciągnęła całą wodę, a specjalny wąż przepompował ją do beczki. Wkrótce w domu znów było sucho i już nic nie kapało z sufitu.
Tatusiu, co teraz zrobimy z tą wodą?
Możemy wykopać w ogródku kilka płytkich stawów i wypełnić je tą wodą.
Tam będziecie mogli bezpiecznie bawić się w te swoje wodne gry.
Ale super! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
W przyszłości kotki bawiły się w wodzie tylko w ogrodzie, w obecności kogoś dorosłego, a czasem gumowej kaczki. Wersja polska Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Karolina Sowińska. Dźwięki montaż Paweł Siwiec i Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Kamil Graboś. Wystąpili Małgorzata Szymańska, Izabela Bukowska, Jakub Szyperski, Artur Pontek, Aleksander Mikołajczak i Maciej Kosmala.